Dzień dobry, dzień dobry, drodzy Państwo. To jest program Wstaje Dzień. Robert Elgendi, kłaniam się nisko.
I teraz jakoś tak cieplej się robi na sercu. To już blisko, który my mamy dzisiaj? 13.
Już niebawem.
13, to ślepota, już 30 lat na karku już ślepy. 3 grudnia, czyli zobacz, jeszcze 21 dni do Wigilii.
Nasze problemy w Polsce są wszystkim systemowe, a nie personalne. To, że tam okazja czyni złodzieja, tak? To, że postawiliśmy kogoś, kto temu uległ, to nie znaczy, że...
Ale nie uległ w momencie, kiedy pełnił, jeżeli chodzi o Banasia, kiedy pełnił swoją funkcję urzędu.
Nie wiadomo, to są zarzuty, tak czy inaczej. To oczywiście, że nie wyrokujemy. Ja się nie chcę wypowiadać na temat ani pana Kwiatkowskiego. Przepraszam.
Spokojnie. Kto dzwoni, z ciekawości zapytam. Przenieśmy się na sekundę do Lublina. Dotarł Artur Soboń. Dzień dobry, panie ministrze.
Jan Niedziałek już z nami, zapatrzony w telefon.
O, przepraszam. No właśnie tego, co robiłem, nie można nigdy robić jadąc samochodem, nawet stojąc w korku. A za chwilę o tych sprawach bezpieczeństwa będziemy rozmawiać już całkiem na poważnie.
To jest fatalna reforma fatalnego systemu sądownictwa. Trudno się w tym sporze odnaleźć.
Panie pośle, czy pan... No, straciłam głos po prostu z tego wszystkiego. Czyli to jest koszmar, <clears throat> taki koszmar, który się zdarza czasami dziennikarzom na żywo. Przepraszam państwa. <clears throat> Okej, postaram się zadać pytanie.
A przy naszym telefonie Tomasz Sakiewicz, redaktor naczelny Gazety Polskiej, Gazety Polskiej Codziennie. Panie redaktorze, dzień dobry. Panie redaktorze, słyszymy się? Dzień dobry.
Witam serdecznie, ja słyszę.
Super, ja już pana też. Panie redaktorze, pytanie to pierwsze jest takie. Na ile sędzia, który orzeka w sprawie cywilnej, powinien zajmować się legalnością wyboru Krajowej Rady Sądownictwa i wyboru innego sędziego? Panie redaktorze, Tomasz Sakiewicz razem z państwem, przynajmniej taką mamy nadzieję. Do połączenia wrócimy lada moment.
Sprawdziła, czy wszystko idealnie przystrojone. Jest.
Pięknie.
Mogła pojechać.
Są od tego ludzie <laughs> w Białym Domu.
No ale kontrola najwyższą formą zaufania.
Też tak uważam.
Widzieliśmy właśnie ten manualny dotyk. Znaczy, nie może
Zaufanie, zaufanie, a po trzecie kontrola. Manualny dotyk.
<laughs> Manualny dotyk. Kontynuuje swoją zwycięską pasję.
Naprawdę.
Może koledzy z reżyserki zagrają jednak tego losera.
To może śnieg od państwa.
Dramat.
W chłodny grudniowy dzień ciepła kąpiel to marzenie niejednej osoby. Te małpy z ogrodu botanicznego na Hokkaido mogą nazwać się szczęściarzami. Ich dom położony jest na terenie gorących źródeł. Tradycyjnie już w zimie małpy korzystają więc z tutejszej ciepłej wody. To czas na relaks, refleksję, a także zimną ocenę sytuacji.
To się nazywa siedzieć na kasie. W Moskwie można podziwiać tron wypełniony milionem dolarów. Rosyjski artysta stworzył fotel, w którym każdy poczuje się jak bogacz. Instalacja ma przede wszystkim skłaniać do refleksji na temat pieniędzy.
Artystyczne projekty robię, od kiedy skończyłem 8 lat. Ten projekt daje innym możliwość rozmowy na temat pieniędzy, myśleniu o pieniądzach i sposobach na lepsze zarobki. Chciałbym, żeby w naszym kraju ludzie byli bogatsi.
Tron pełen zielonych będzie wystawiony dla wszystkich od jutra. Pieniądze chroni pancerne szkło oraz cały tabun ochroniarzy. Każdy, kto połasi się na zawartość fotela, pójdzie siedzieć.